Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj w kalendarzu mieliśmy tak, o godzinie piątej z Japonii sprzedaż detaliczną. Troszeczkę gorzej od oczekiwań. Następnie kolejne ważne dane będą dopiero o trzynastej trzydzieści ze Stanów Zjednoczonych, P K B za czwarty kwartał. O piętnastej <clears throat> troszeczkę mniej istotne dane, ale też ważne, indeks Uniwersytetu Michigan, dane ostateczne za marzec i o dwudziestej czterdzieści pięć będzie wystąpienie publiczne prezesa Fedu Janet Yellen. Na kontraktach na indeks S and P pięćset mieliśmy odbicie od wsparcia na poziomie dwa tysiące trzydzieści osiem. Wydaje mi się jednak, że jeszcze może być ten poziom testowany. Pogłębienie powiedzmy dziś, do początku przyszłego tygodnia i dopiero wtedy, kiedy rynek z powrotem wróci powyżej poziomu dwa tysiące trzydzieści osiem, będzie można powiedzieć, że z tegorocznego szczytu pojawiła się tylko spadkowa trójka i rynek będzie gotowy do powrotu na ostatni szczyt. Kontrakty na indeks DAX zachowują się bardzo mocno. Wróciliśmy wczoraj w końcówce sesji powyżej poziomu jedenaście osiemset pięćdziesiąt pięć. Wydaje się jednak, że ten ruch jest zbyt szybki. Powinniśmy mieć jeszcze jakieś tutaj cofnięcie. I tutaj rozważam dwa scenariusze. Albo będzie cofnięcie tylko korekcyjne i potem kolejne przebicie poziomu jedenaście osiemset pięćdziesiąt pięć wygeneruje sygnał do zakończenia korekty, albo będziemy mieli jeszcze pogłębienie tutaj tego wczorajszego dołka i sygnał oczywiście pojawia się w tym samym miejscu, natomiast wcześniejszy krótkoterminowy sygnał pojawi się tutaj, gdy będziemy przebijali ten poziom, a właściwie wyżej położone korpusy świec, czyli tutaj, po tym zapomnieniu. No i w dalszej perspektywie czasu powinniśmy w kwietniu zobaczyć nowe szczyty na kontraktach na WIX. Na polskim rynku myślę, że czekają nas jeszcze spadki po tych dosyć silnych wzrostach, które mamy z marcowego dołka. <clears throat> No i przechodzimy do rynku walutowego. Wczoraj rano doszło do wzrostu do nowego szczytu na poziomie jeden dziesięć pięćdziesiąt, po czym się rynek zaczął cofać. No i w ciągu dnia żeśmy mieli spore spadki. Wróciliśmy do wsparcia na poziomie jeden zero dziewięć. W końcówce sesji doszło tutaj do odbicia. Potem jeszcze jednak mieliśmy kolejny ruch w dół. Mamy tutaj konsolidację. No i teraz to można byłoby powiedzieć <clears throat> Co się może dalej dziać? No mamy tutaj ewidentnie jedną silną falę spadkową. Mamy jakąś konsolidację. Można byłoby oczywiście pomyśleć sobie, że z tej konsolidacji odbijemy się w dół, będziemy mieli silne spadki, ale najprawdopodobniej <clears throat> dojdzie tutaj jeszcze do jakiegoś odbicia, no bo w sumie zasięg tego odbicia po tych spadkach jest niewielki. I w dalszej perspektywie czasu po zakończonym odbiciu powinniśmy mieć jeszcze kolejną falę spadkową na wykresie euro-dolara. Na dolarze do złotego żeśmy odbili się od tutaj tych wsparć. Przekroczony został opór na poziomie trzy przecinek siedemdziesiąt trzy. W krótkim terminie możliwe jest jakieś cofnięcie. No i potem w dalszej perspektywie kolejny ruch w górę i atak na chmurę i trzy metry. Na wykresie cen złota oczekuję korekty po wcześniejszych wzrostach. Może ona skorygować ten ruch o trzydzieści osiem do pięćdziesięciu procent i potem możliwy jest powrót tutaj na te opory i po ich przebiciu otwiera się droga na tegoroczny szczyt na poziomie tysiąc trzysta pięć. Na wykresie cen ropy po silnych wzrostach przedwczoraj i wczoraj rano doszło do sporej korekty, potem doszło do odbicia. No i wydaje się, że jeszcze ta korekta nie jest zakończona, jeszcze czekałby nas pogłębienie tego dołka, który mieliśmy wczoraj po południu i dopiero potem możemy wrócić na ten ostatni szczyt. Tutaj widać, że mamy bardzo silny opór. Przejdziemy do szczegółów. Przejdziemy na wykres trzydziestominutowy, może nawet piętnastominutowy. No i widzimy z wczorajszego szczytu porannego jedną falę spadkową, potem jest korekcyjne odbicie i tutaj mamy kolejną falę spadków. Więc jeszcze powinniśmy się przygotować na to, że tutaj ten poziom zostanie przekroczony. Późniejszy powrót powyżej tutaj tego ważnego dołka może generować sygnał do powrotu na po pierwsze tutaj ten lokalny szczyt i potem dalej na ten ostatni szczyt. I wtedy powinniśmy się przekonać, czy ten poziom zostanie przebity, czy nie, bo jeśli nie zostanie przebity, to czeka nas jeszcze jedno cofnięcie korekcyjne i dopiero potem w dalszej perspektywie czasu byśmy mieli ruch w górę i atak na szczyt, który mieliśmy kilka tygodni temu. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.